Dolary.
Dolary. Hej, dolary.
Ładnie, Hubert, ładnie. Pięknie. Jesteś boski w śpiewie. Dobra, płyniem. W ogóle jak wygląda sprawa z tierami, bo nie patrzyłem na to jakoś sensownie.
Trójeczki.
Mamy trzeci, wszyscy.
Ale nie, chodzi mi jak dorzuciło. Sensownie.
Tak, wszyscy mamy trzeci.
Ua.
U nas są trzy drugie.
No bo są w jebanym teamie.
I to są trzy Chestery, Mateusz, to są trzy gówno.
Ja pierdolę, naprawdę.
No i przegramy to.
Płynie w tą moją stronę, czy ty co kurwa robisz?
Kto, ja?
No.
Ja manewr, bo tam Wiesiek, widzisz, płynie do przodu jak debil.
A widzisz. Faktycznie. Konrad widzę, że już tam leci torpedoes robić.
Zaraz tu nawrócę i będzie. Już strzały lecą. To jest niemożliwe i niemoralne.
Muszę tam szybciej popłynąć do was.
Coś tam kurwa pływa.
Napierdalam do was pełną kurwą, Konrad.
O nie.
Mateusz leci na pełnej.
Co się dzieje? Lecę na pełnej, Konrad.
To chujowo.
O, tam macie już dwa! Uważajcie, stary!
Roger, Roger.
Ja nie mam zasięgu na nich.
O kurwa, a tego tutaj jak tu go kurwa przeniosło?
To mówię, że macie te dwa. Nie wiem, czemu żeście go nie wykryli. Uważaj, Konrad. Ła, rupuniki! W pizdu! Płynę na całej, no mówię ci, na całej piździe pływam. Zgaś się.
Ram pam pam pam.
Ale torped tu najebali.
Głową, pizda nad głową.
Widzę.
Robię taktyczny odwrót.
Dawaj.
Bo to jest porażka.
Ja przewracam działa na drugą stronę.
Mateusz, tu wypłynie na nas niszczyciel z środka.
Widzę.
Dojedziesz go tam?
Już spróbuję go trafić.
Ej, a... What the fuck, a co ty tu robisz, chuju? W ogóle mam lagi jak skurwysyn.
Raz dostał.
O, zniszczyłem kogoś.
Kurwa, są torpedy, ja pierdolę.
Gdzie one są?
Kolejnego zniszczyłem! O kurwa, zajebie wyspę. Nie. Jezus, panowie. Spierdalam stąd. Zrobiłem tutaj syf i uciekam. O kurwa.
Co jest?
Panowie, chyba ginę.
Jezus. Panowie, no help!
Co ja mam zrobić? Jestem za wyspą, cofaj tu szybko.
No patrzcie, ile mam życia, ale dwóch rozjebałem. Zrobiłem taki syf, oni nie wiedzieli, co ich trafiło.
No dobrze.
A teraz muszę uciekać.
On się tam zablokował, Mateusz jeden.
Tak, widzę. Zaraz się zajebać, wiesz.
Torpedy, torpedy!
Gdzie? Fucking.
I cały czas mam lagi.
No te działa nie mają celności, jak Boga kocham. Ej, płynie kolejny. Trzeba go dojebać, Hubert.
Ładuję. Jeszcze 18 sekund.
Ale on zapierdala.
Nie zdążę, Mateusz, w niego strzelić.
Engine boost deactivated.
Chociaż jak on będzie tam skręcał. A, to zdążę.
Aha, on przyleciał tu po to, żeby puścić we mnie torpedy i w tym momencie, panowie, żegnam się z wami.
O. Może przeżyjesz.
Przeżyłeś.
Przeżyłeś. Ale jestem rozwalony. Ale to mi nie przeszkadza, żeby wchodzić w driftem. Skoro on jest taki szczwany, to ja go kurwa poczęstuję.
On jeszcze torpedy we mnie puści. Ruszam pełną pizdą.
Uciekaj, Mateusz, uciekaj.
Na pewno puścił torpedy. Nie ma chuja, że się wrócił i puścił torpedy.
O, od moich uciekł.
Nie ma nawet o czym mówić. Na 100% tak było.
Uważaj, Hubert, jeszcze lecą w ciebie dwa pociski.
Ładujmy w siebie, ładujmy w te pancerniki, Hubert.
Dobra. A on tu puścił te torpedy, bo wiesz. Które?
Nie wiem, w któregoś wal. Ja walę w tego, którego widzę tak naprawdę, bo żadnego innego nie widzę, jak tylko tego tam. Schował się za wyspą, skubaniec.
Co, płyniemy dalej? W prawo?
Ja go jeszcze dosięgnę.
Znaczy się próbuj torpedami ich napierdalać.
Podpaliłem go, podpaliłem go. Ja to sobie do 1/4 zwalniam.
Ja też.
Tego tu bliżej, nie?
Tak.
Trafiłem i podpaliłem jakimś cudem.
Nie, ja, Hubert, nie trafiam z tych dział. One są skandaliczne.
Patrz teraz to.
To jest po prostu niemoralne. A tamten wieśniak cały czas cię tam czai za tą wyspą.
O, znowu zabrałem.
O, już się nie czai.
Teraz go trafiłeś, Mateusz.
Co?
Teraz go trafiłeś.
Teraz tego drugiego będzie się wychylał.
Ja bo mi tu góra zaraz zasłoni.
No wiem.
4.
No ja siutam.
Wy chyba w różne strzelacie.
On coś dostał.
Ode mnie nie. Tu płynie następny wiesiek. 13 tysięcy życia, powinniśmy go dorwać.
Dawaj, płyń dalej do przodu. Zaraz za tą wyspą ich znowu dorwiemy.
We mnie lecą, patrz to.
Widzę.
Dojebał, jeszcze mnie podpalił.
Jeszcze jeden zwrot? Zostajemy tu? Bo ja cały czas tam coś tam trafiam, nie?
Tak.
Pojedyncze ugryzienia.
My nie będziemy Konrad stąd już ten. My będziemy tak do nich strzelać właśnie stąd.
A jak podpłynie na bliżej niż 7 kilosów, no to mu jebnę z torped, ale tak to nie ma sensu.
Jest już na 6 przecież.
A faktycznie. Już robię zwrot, wychylę się tylko, jebnę smoka i... Albo od tej strony.
O, on dosyć szybko płynie, nie?
Widzę.
Pamiętaj.
Od tej strony. Podpłynę. Spróbuję, to jest ryzyko. Jak mnie tylko wyczają, to będą napierdalać.
Ej, majster, skręcaj tym gówienkiem, bo cię zniszczę. O, zajebiście, Mateusz.
Engine boost activated.
Oj, oj. A kurwa, też we mnie. A nie mam czym się zgasić. A nie mam.
Nie chcesz ciebie strzelić.
Smoke generator started.
Zahaczę cię, jak myślisz?
Nie powinieneś. A o nie, zahaczysz tego blisko na pewno. To ja zwolnię, ty do niego ładuj.
Jeszcze kawałek.
Dobij chuja.
Dobra, nie trafiłem go.
Smoke screen set.
Dobra. Teraz nakurwiamy. Ja pełnego fulla włączyłem, jeśli chodzi o prędkość.
Ja też.
Coś tam zerwał.
Szybko płynie.
Kurwa, no nie wytrzymam, że on mnie znowu podpalił.
Tego, co tak wyrwał do przodu, zniszczyliście.
Tak.
Okej.
Ale chujowo.
Feniks, człowieku, przecież... You are almost dead. Ah. Mateusz, uratuję cię, zasłonię cię moim ciałem.
Nie, bo ty też masz głównie życie przecież.
No to co? Jezu, zanim ja wyceluję z tego gówna.
Ja się tu, Mateusz, zatrzymuję w tym momencie.
Dobra.
Engine boost deactivated.
I to gówno tam dobija.
Dobra.
St. Louisa. A tego naszego trafię, jak myślisz?
Nie powinieneś. No kurwa mać.
Chowaj się za wyspę, może zdążysz. Czy nie zdążysz?
Dziwię się, że ten St. Louis do mnie nie strzela.
No. Ale tu, Mateusz, nie wypływaj przed wyspę.
Może zasięg. Wiem, wiem, bo właśnie ja włączyłem full wstecz.
Ja na niego tu wypłynę.
O, jeden z naszych wjechał im na kapa. I rozjebał jednego. Gdzieś jeszcze jeden się chowa.
Ja zaraz zginę, panowie, od razu mówię.
Tu. A pali się?
Nie, <laughs> ale patrzcie na życie.
No to możesz posiutać jeszcze.
No wiem.
Tam się chowa.
No, wypływaj, czereśniaku.
Kurwa, jak on tego...
Patrz to i on będzie tam stał, Mateusz. On zawróci.
Fuck. <laughs> I'm dead.
Jak kto cię zabił?
A tamten. Chciałem torpedę na niego puścić jeszcze. Panowie, ewakuacja!
Kurwa, ten kałacz jest tak chujowym pancernikiem. Jest żałosny, bym już powiedział. Celność jego działa to jest gówno do potęgi gówna.
To hardkorowo.
Płynę za wami. I chuj.
Tu spytaj się tych w tym mieście, na wyspie, może cię tam, wiesz, podreperują. <laughs> W ogóle jakbyś ty się wrył <laughs> w to miasto, to byś całe zniszczył. Zobacz to malutkie miasteczko, jakie malutkie budyneczki. A jebnij im z dział. Wiesz, tak postrasz ich. Ej, kurwa, płynę tu. Chuje. <laughs>
Czekaj, bo teraz będę tamtego strzelał.
Aha, oe, tam. Nie umiesz się bawić, Mateusz.
Wiem, sorry.
No tak w zasadzie pewnie jak ty byś tak wystrzelił. O.
Czy zabił mnie mój?
Całkiem możliwe.
Tak, mój mnie zabił.
I tak się... Masz blisko do brzegu, dopłynął. Się tak zastanawiam, czy jakbyś tak blisko wystrzelił z dział, to by im szyby w oknach popękały? Tak, wiesz, w wodę wprawiasz w ruch.
Myślę, żeby... Od tego, nie? Myślę, żeby pierdolnęły.
No całkiem możliwe, no. W każdym razie ci ludzie, którzy się uratują z twojego statku, będą naprawiać okna, jak tam już dopłyną. Kurwa, przez wasze strzelaniny <laughs> okna nam wybiły, wszystkie się zbiły. Ja tu chciałem sobie na ryby pójść, połowić, a tu patrzę, kurwa, 10 statków pływa. O co chodzi? A potem jak jebutło, to wszystkie okna mi wybiło z domu. I teraz nie mam okien. I mi zimno.
<laughs> To jakiś narzekający chuj.
Wiesz, jak to jest ciężko żyć bez okna? Tak jakby nie mieć okna.
Da radę. Hubert,
Tak jakby nie mieć moskitiery.
o, bez muskity to gorzej niż bez okna.
Ile jeszcze mam czasu?
4,5 minuty.
No. A tamten nasz trochę ma przejebane, tak szczerze powiedziawszy.
A ja zostałem z Kondim?
Nie, ja też nie żyję.
O, o, o.
On ginie.
Z lewej, z prawej ostrzeliwują.
Wy zamiast płynąć mu pomóc, tam stoicie jak te chuje. I jeszcze to przegracie.
Nic nie przegrałem, Matthew. Spokojna swoja rozczochrana.
Spokojnie, Konrad.
Nie mogę być spokojny. <laughs>
No spokojnie.
No, ale my to przegramy.
Nie przegramy.
Bo ten gość, który został z Hubertem, nazywa się Matt Wolf.
<laughs> O nie!
O.
Nie, on jeszcze mnie zabije.
<laughs> Nie dość, że no mnie zabił!
Tak?
No! <laughs> On mnie stary zestrzelił. Tak to bym jeszcze to z wami operował.
Jest tam 15 tysięcy.
Tuś tym statkiem.
Zawracałem.
Dawaj, dawaj, dawaj.
A ja go tak porobię.
<laughs> Tego twojego. <laughs> No ciekawie, ciekawie. Kto to wygra? Ile tam ten życia ma? Mogę na alt podejrzeć?
Możesz.
Wow, powinniście go rozjebać.
No.
No ja jestem cały. South Carolina tam też jest prawie cały, no to wydaje mi się, że ciężko będzie to przegrać.
On ma bardzo sprytny plan, ten wasz przeciwnik. On chce teraz opłynąć wszystko dookoła, żeby wjebać się wam na bazę.
Masz czymś do niego zasięg? Chuj, on ma zasięg do niego.
Co? Nie.
Trafi naszego?
Trafił nasze... Ale mu życia zabrał.
No. Całkiem, całkiem.
Kręcisz w lewo, Hubert.
Easy, Matej. Easy.
Czemu nie kręcisz w lewo? O, kręci.
Ja to bym już zrobił 10 bączków.
Ale to jest krowa, Konrad.
Cow. I used to be a cow.
O, what flavor?
Cow flavor.
Widzisz, nie możesz strzelać z tylnych działek.
Aha, pierdolni basem, synu.
Mówiłem, w lewo się obróć.
Leci. Hubert, leci! O kurwa. O, masz szczęście.
Ajajajajaj.
Masz szczęście, stary. Czemu kręcisz znowu w prawo?
Zostaw go, niech gra, jak mu się podoba.
No, zamknij
No dobra, masz rację.
Może nawet się na wyspę.
ryj, gruby.
Jeśli wypłynie z lewej.
Easy.
Cicho już, to już.
Dobra, dobra, spoko, spoko, nie przeszkadzam już, nie przeszkadzam.
Jak będzie Hubertowi się chciało, to nawet może na wyspę się wjebać.
Hubert zwolnił.
Połowę załogi.
Tak.
Ależ emocje. 20 sekund!
Właśnie.
Jezus! Będzie remis, kurwa!
Będzie jebany remis.
Nie, wygramy.
Nie zdążysz go zastrzelić, człowiek.
Ale jest 9 do 8.
To co z tego?
No to to, że mamy...
To, że się czas kończy, jest remis?
Nie.
Tak, jak w wocie przecież.
Nie.
I chuj! Chuj.
Zobaczysz, że jak w wocie jest. No.
Że jest inna muzyka. Remis.
Remis, kurwa. Widzisz? Wieśniaku jeden.
Fuck!
Chuj ci do dupy.